Halo, dzień dobry, policja z tej strony, pan Jacek?
Tak? Dzień dobry.
Wszystko w porządku? Dzień dobry pana.
No, jak na razie wszystko w porządku, chyba widzę, jak jedziecie. Cześć moi drodzy, jako że mamy kwarantannę i nie mogę wyjść z domu, to wpadłem na pomysł, żeby wam pokazać, jak ta kwarantanna wygląda poza domem. I w tym pomoże mi mój kumpel, u którego się zatrzymałem, Wojtek, który właśnie idzie po zakupy, bo niestety rząd podkręcił jeszcze bardziej kurek i niestety mamy pustą lodówkę. Kolejeczka.
Kolejka jest.
Tak.
A, przepraszam.
Ile wyjdzie na za to, przepraszam. Nie. Można iść dwie osoby. Jedna.
Policja z tej strony, pan Jacek?
Tak? Dzień dobry.
Wszystko w porządku? Dzień dobry u pana.
No, jak na razie wszystko w porządku, chyba widzę, jak jedziecie.
To bardzo dobrze. Wie pan co, jeszcze takie pytanie techniczne. Ktoś z panem jeszcze przebywa na kwarantannie?
Ja jestem u znajomego i tutaj jestem od samego początku, no więc nas jest dwóch.
I no, a można godność tego znajomego? Imię, nazwisko wystarczy. Tak? I więcej nikogo nie ma, oprócz panów, tak?
Tak.
Dobrze, to dziękuję, miłego dnia, pozdrawiam.
No nie, no tylko dziękuję bardzo również.
Do widzenia.
Zdrowia życzę. Do widzenia.
It's gonna be alright. How can you tell? Yeah. I feel it in my heart. Yeah. It's gonna be okay. Yeah. The sun is shining bright onto another day. Yeah. It's gonna be alright.